Cześć, witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dzisiaj na sałatkę z brokułem, surimi i jajkiem, czyli szybką, zdrową i smaczną przekąskę. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie sałatki rozpoczynamy od zrobienia sosu. Opłukany i osuszony koperek drobno siekamy. W miseczce umieszczamy jogurt oraz majonez. Dodajemy posiekany koperek, a następnie całość doprawiamy solą, czarnym pieprzem oraz czosnkiem granulowanym. Wszystko dokładnie razem mieszamy. Opłukanego brokuła dzielimy na mniejsze różyczki. Różyczki brokuła przekładamy do garnka, zalewamy wodą i gotujemy około pięciu do siedmiu minut pod przykryciem, po czym zdejmujemy z ognia i studzimy. Brokuła można również ugotować na parze. Paluszki surimi kroimy na mniejsze kawałki. Ugotowane na twardo i obrane ze skorupek jajka kroimy w ćwiartki. Na płaskich talerzach układamy ugotowanego brokuła, surimi oraz ćwiartki jajek. Całość polewamy wcześniej przygotowanym sosem i wstawiamy na pół godziny do lodówki, aby wszystkie smaki się przegryzły. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.